No siema dramiarze, ja was witam w serii tak potężnej, że zostałem przydzielony do Slytherinu. No moje państwo, kolejny dzień, kolejna drama, tym razem z uniwersum Harry'ego Pottera. Dla ludzi trochę niewtajemniczonych to tak tylko szybko skrócę, że generalnie JK. Rowling, Emma Watson, Daniel Radcliffe generalnie są pożarci ze sobą, bo się nie zgadzają. JK. Rowling jest generalnie taką starą, hardkorową feministką, która przede wszystkim chce lepszej sytuacji dla kobiet, a nie dla osób transpłciowych, a gdzie Emma i Daniel Radcliffe poszli właśnie z tą nową generacją, że tak to ujmę. No i na przestrzeni czasu były powymierzane punche w JK. Rowling różnego rodzaju, jak na przykład Emma, która rozdaje nagrody, postanowiła rzucić takiego małego puncha, tak przypadkiem, nie? Najlepsze jest to, że zostało to tak powiedziane, że jeżeli się człowiek nie wsłucha, nie do końca jest nawet pewny, czy to tam jest, więc słuchajcie naprawdę uważnie, bo jest to pierdoła, nie? Ale pokazuje to, jak oni rzucali sobie takie leciutkie punche w stosunku do Rowling na przestrzeni czasu.
I'm here for all of the witches.
Widzieliście to potem All the Witches i potem ten ruch ust? Tam minimalnie da się usłyszeć except one, czyli poza JK. Rowling. No i generalnie Emma Watson ostatnio udzieliła wywiadu w podcaście u Jaya Shita. Nie wiem, dlaczego brzmi to jak gówno, ale dobra, to są szczegóły. W którym no nie wypadła generalnie za dobrze. Mógłbym wam puszczać fragmenty, a jak chcecie, to sobie obejrzcie, to jest jakieś 2,5 godziny. Ale jeżeli miałbym wam to skrócić, tam generalnie bardzo dużo było takiego bananowego dziecka, jeżeli mam być szczery, rzucania tekstami motywacyjnymi, które generalnie nie mają dla większości ludzi jakiegokolwiek sensu. Bardzo dużo przytakiwania, mówienia yes, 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 yes. I generalnie nawet ludzie się w komentarzach śmiali, że Emma Watson w pewnym momencie jęczy jak w pornosie, co de facto jest prawdą, bo jak ja oglądałem ten cały podcast, żeby się przygotować do tego materiału, to ja w pewnym momencie się zastanawiałem, czy przypadkiem porno sobie nie puściłem. To naprawdę tak jęczała. No i generalnie jedną z rzeczy, które tak mi się mocno zrzuciło w uszy, nie chcę powiedzieć w oczy, to jest to, że ona bardzo narzekała, że to nie jest ta taka sama, że jak teraz by poszła nagrywać film, mimo że ma przerwę, To, że to już nie jest ta sama atmosfera co kiedyś, bo jak ona miała tę swoją pierwszą rolę jako Hermiona, no to wtedy wszyscy się ze sobą przyjaźnili, była taka fajna atmosfera, przyjaźnie na lata, a teraz pójdziesz na plan zdjęciowy, to wszyscy skupieni na projekcie, nikt nie chce się przyjaźnić, odbębnić i do domu, i żeby tylko zrobić jak najlepiej się może, bo to jest życiowa szansa. I jej to przeszkadza. No, oczywiście też bardzo dużo głosów pojawiło się, o mój Boże, jaka ona jest świetna, jaka przemiła osoba, nie? A ty słuchając ten cały podcast masz tylko, o mój Boże, jak ona patrzy bardzo na to, co mówi, bo wie, że ona po tym będzie jedzona żywcem. Jak ona bardzo uważa na to, co mówi i to nie jest cholera przypadkowe. No i ze względu na te, powiedzmy, dwa wydarzenia, JK. Rowling postanowiła generalnie w końcu się wypowiedzieć na temat Emmy Watson, bo na jakimś portalu generalnie zaczęto omawiać w ogóle tą scenę sprzed 3 lat. No i tak. Widzę sporo komentarzy na ten temat, więc chcę wyjaśnić kilka kwestii. Nie jestem nikomu winna wiecznego przytakiwania tylko dlatego, że kiedyś zagrał postać, którą stworzyłam. Taki pomysł jest równie niedorzeczny jak to, żebym konsultowała z szefem, którego miałam w wieku 21 lat, jakie poglądy powinnam mieć dzisiaj. Emma Watson i jej współpracownicy mają pełne prawo do przyjęcia ideologii tożsamości płciowej. Takie przekonania są chronione prawnie i nie chciałabym, żeby ktokolwiek z nich był narażony na utratę pracy, przemoc czy śmierć z ich powodu. Jednak Emma i Dan w szczególności dali jasne do zrozumienia w ciągu ostatnich kilku lat, że uważają, iż nasza dawna współpraca zawodowa daje im szczególne prawo, a wręcz obowiązek publicznego krytykowania mnie i moich poglądów. Lata po zakończeniu pracy przy Potterze wciąż przyjmuję rolę faktycznych rzeczników świata, który stworzyłam. Kiedy zna się ludzi od 10 roku życia, trudno się pozbyć pewnej opiekuńczości. Jednak do niedawna nie potrafiłam wstrząsnąć wspomnień dzieci, które trzeba było delikatnie zachęcać do wypowiadania swoich kwestii na wielkim, przerażającym planie filmowym. Przez ostatnie kilka lat wielokrotnie odmawiałam dziennikarzom komentarza na temat Emmy, zwłaszcza w kontekście The Witch Trials of JK. Rowling. Ironią jest to, że powiedziałam producentom, iż nie chcę, by była nękana w wyniku czegokolwiek, co powiem. No i widocznie na to miarka się przebrała generalnie. I w ogóle to trzeba przyznać bardzo dużo racji. Ciężko się w ogóle wyzbyć takiej opiekuńczości, no bo jesteście dorosłą osobą, która no osiągnęła sukces, nagle zatrudniane są dzieci ze względu na twój sukces i mają przełożyć twoje dzieło w ogóle na ekrany filmowe. Spędzasz z nimi tak naprawdę no masę czasu na samym planie filmowym, ale jeszcze przede wszystkim no widzisz ich od tak naprawdę 10 roku życia, aż są pełnoletni, no bo tyle trwał Potter przecież, nie? No to ciężko się naprawdę wyzbyć takiego innego patrzenia się na te dzieci, bo tak Wiesz, że to już na tym etapie, w tym etapie historii, w którym jesteś, to są kompletnie obcy ludzie dla ciebie, ale jednak miałeś z nimi styczność przez bardzo dużą liczbę czasu i patrzyłeś, jak dorastają. Prezenter telewizyjny w załączonym fragmencie zwraca uwagę na przemówienie Emmy All Witches i w rzeczywistości to był dla mnie punkt zwrotny, ale miało ono postscriptum, które zraniło mnie znacznie, znacznie bardziej niż samo przemówienie. I teraz zobaczcie to skurwysyństwo Emmy Watson, bo tego nie jestem w stanie inaczej nazwać. Emma poprosiła kogoś, aby przekazał mi odręcznie napisany liścik z jednym zdaniem. Przykro mi z tego powodu, <clears throat> przykro mi z powodu tego, przez co przechodzisz. Mam mój numer telefonu. To było w czasie, gdy groźby śmierci, gwałtu, tortur wobec mnie osiągnęły szczyt, gdy musiałam znacznie zaostrzyć środki bezpieczeństwa i ciągle martwiłam się o bezpieczeństwo rodziny. Emma właśnie publicznie dolała oliwy do ognia, a jednak sądziła, że jednozdaniowe wyrażenie troski uspokoi mnie co do jej zasadniczej sympatii i dobroci. Przepraszam bardzo, ale chyba nie ma scenariusza, w którym przekazanie liściku, w którym mówisz przykro mi z powodu tego, przez co przechodzisz, no można inaczej nazwać niż skurwysyństwo. No bo okej, weźmy pod uwagę scenariusz taki. Ze względu na to, jak działał internet w tamtym czasie, no bo to mówimy czasy przedcovidowe, wczesnego covidu, coś koło tego. Okej, dobra, co ja pierdzielę, 2022, no czyli czasy covidowe generalnie. To internet w tamtym momencie generalnie mógł cię skancelować za twoje poglądy bardzo, ale to bardzo mocno. I Emma, wiedząc to, generalnie szła z tłumem, żeby, nie wiem, zyskać na zasięgach czy cokolwiek innego. Ale no wiedziała, że to, co zrobi, będzie miało konsekwencje dla Rowling, dlatego dała karteczkę, że przeprasza i tak dalej. Co dalej jest skurwysyństwem, no bo mimo pójścia z tłumem, dolała tej oliwy do ognia, nie? No ale mamy też na przykład drugi scenariusz, gdzie zrobiła to prześmiewczo, żeby wykpić sobie JK. Rowling, dlatego dała centralnie karteczkę. No ja przepraszam za to, co przechodzisz, to moja wina, <laughs> pamiętaj. A jesteś złym człowiekiem też przy okazji, nie? Albo no też mamy trzeci scenariusz, gdzie faktycznie Emma Watson jest tak empatyczną osobą, że chcąc pokazać wsparcie innym ludziom, Nasrała na Rowling, ale jednocześnie no chciała też wspomóc mentalnie Rowling, no bo tak trzeba. Żaden z tych scenariuszy nie brzmi dobrze. Żeby nie było. To brzmi koszmarnie. To brzmi jak totalny w ogóle narcyzm. Podobnie jak inni, którzy nigdy nie doświadczyli dorosłego życia bez osłony bogactwa i sławy, Emma ma tak mało doświadczenia prawdziwego życia, że nie jest świadoma własnej niewiedzy. O mój Boże, jak szczerze, ja się zastanawiałem w ogóle nad tym, jak to za pierwszym razem czytałem, ale po usłyszeniu tego podcastu i problemów Emmy Watson, tak faktycznie ona generalnie nie doświadczyła dorosłego życia. Brakuje jej tego. Nigdy nie będzie potrzebować schroniska dla bezdomnych, nigdy nie trafi na wspólną salę w publicznym szpitalu. Byłabym zdumiona, gdyby od dzieciństwa była w przymierzalni w zwykłym sklepie i publiczna toaleta to pojedyncze pomieszczenie z ochroniarzem stojącym na zewnątrz drzwi. Czy musiała się rozebrać w nowo mieszanej szatni na basenie komunalnym? Czy kiedykolwiek będzie potrzebować państwowego centrum kryzysowego dla ofiar, które odmawiają gwarancji usług tylko dla kobiet? Czy znajdzie się w celi więziennej z męskim gwałcicielem, który zidentyfikował się jako kobieta, aby trafić do więzienia dla kobiet? To już wchodzimy w politykę generalnie. Nie byłam multimilionerką w wieku 14 lat, żyłam w ubóstwie, pisząc książkę, którą uczyniła Emmę sławną. Dlatego rozumiem z własnego doświadczenia, co oznacza dla kobiet i dziewcząt bez jej przywilejów niszczenie praw kobiet, w którym Emma tak entuzjastycznie uczestniczyła. Największa ironia polega na tym, że gdyby Emma w swoim ostatnim wywiadzie nie postanowiła zadeklarować, że mnie kocha i ceni, zmiana, którą podejrzewam, że przyjęła, bo zauważyła, że pełne potępienie mnie nie jest już tak modne jak kiedyś, być może nigdy nie byłabym tak szczera. O jaką wypowiedź chodzi? Chodzi o dokładnie tą wypowiedź z wywiadu.
That by having had that
Zważcie uwagę na to, jak ona bardzo, ale to bardzo starannie stara się dobierać słowa.
experience and holding the love and views that I have mean that I can't and don't treasure Joe and the person that I personal experiences with. I will never believe that one negates the other, and that my experience of that person I don't get to keep and cherish. To come back to our earlier thing, like, I just don't think these things are either. I think it's my deepest wish that <laughs> I hope people who don't agree with my opinion will love me, and I hope I don't <laughs> necessarily share the same opinion.
No właśnie. No i kończąc, dorośli nie mogą oczekiwać, że będę przymilać się do ruchu aktywistycznego, który regularnie wzywa do zabójstwa przyjaciela, a następnie twierdzi, że mają prawo do miłości byłego przyjaciela, jakby był ich matką. Emma ma pełne prawo nie zgadzać się ze mną publicznie i mówić o swoich uczuciach wobec niej, ale ja mam takie samo prawo i wreszcie postanowiłam z niego skorzystać.
No moi państwo, szczerze, generalnie główna rzecz, dla którego w ogóle omawiamy ten temat, dla mnie, bo różni ludzie szukają różnych rzeczy w tym, nie? Ale dla mnie przekazanie tego liściku to pokazało tak naprawdę trochę, jaką Emma jest osobą, nie? Że to jest próba udawania do wszystkich, jaką jest się generalnie przemiłą osobą. A ja tego nie lubię. Ja wolę, jak ludzie są generalnie szczerzy, niż udają bardzo milusich ludzi. Wiecie, co jest w ogóle w tym najśmieszniejsze? Że jak Rowling i Daniel Radcliffe generalnie... <laughs> Rowling, jak Emma Watson i Radcliffe generalnie bardzo mocno nawalali na Rowling też, Luna mówiła też się generalnie z nim nie zgadza i tak dalej, to najbardziej neutralny w tym wszystkim, wiecie kto został? Gigachad Malfoy. On do dzisiaj generalnie ma w miarę dobre stosunki z Rowling, z tego co było przynajmniej mówione, i do dzisiaj bardzo mocno w ogóle nawiązuje czasami do swojej roli w Harrym Potterze, nie? Występując na różnego rodzaju TikTokach i tak dalej, no. Malfoy to jest kuźwa jednak gigachad. A wy co w ogóle sądzicie o tej całej sytuacji? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekaw waszej opinii, co na ten temat sądzicie, czy może osobiście trochę przesadzam, że się przywalam generalnie do takiej rzeczy, ale no dla mnie jest to po prostu żenujące i pokazuje to generalnie jej charakter. I ja, jeżeli chcecie, no ja zapraszam też na ten podcast Jaya Shita, przesłuchajcie go sobie, bo naprawdę pokazuje to, jaką osobą jest Emma Watson, jeżeli potraficie czytać między wierszami jakkolwiek, nie? I nie kupujecie takiej bardzo pozytywnej gadki. No to co? Do następnego. Cześć!